Dlaczego, Andrzej, na płycie No Stress śpiewasz z Anną Dereszowską? Skąd pomysł na taki duet?
To jest, na ten pomysł już dawno wpadł Piotr. Po naszej pierwszej takiej wielkiej muzie, czyli Agnieszce Maciąg, postanowiliśmy podczas nagrywania płyty siedem dni, czyli poprzedniej płyty, stwierdziliśmy, że dobrze by było wrócić do tego, do takiej tradycji, żeby dziewczyna pokazywała się w kilku teledyskach, żebyśmy mieli jakby taką nową muzę. Piotrek odkrył wtedy jeszcze nikomu nieznaną Annę Dereszowską. Stwierdził, że to jest dziewczyna, dziewczyna, która... Mm, może właśnie, dlaczego ja mówię za ciebie?
Jak doszło do tego odkrycia, przepraszam?
Nie, no bo za, mów o,
<laughs> Ja opowiadam, co ty mówiłeś.
Piotr, opowiedz nam.
mów o, mów o, o śpiewaniu, bo ja nie śpiewam przecież.
W trzeciej.
Jak to się stało, że odkryłeś Anię?
W trzeciej osobie. Powiedz, powiedz, jak odkryłeś Anię.
Nie, no to, to było w sumie, to było w sumie dosyć banalne, no bo tak naprawdę pięć lat temu właściwie zastanawiałem się, kto z, albo z modelek, albo z aktorek, które się pojawiają właściwie jeszcze nieznanych i ma jakiś taki potencjał, który jest według mnie nie, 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 niewykorzystany.
Przepraszam, jestem chory.
I spośród kilku osób, które obserwowałem, o których czytałem, o których dowiadywałem się od wspólnych znajomych, bardzo, bardzo jak gdyby rzeczywiście stwierdziłem, że po pierwsze, Ania po pierwsze miała bardzo źle, złe zdjęcia.
Chodziłeś na spektakle, czy tam...
To jest pierwsza rzecz. To znaczy, że ona wyglądała na zdjęciach bardzo, moim zdaniem, mało atrakcyjnie w porównaniu z tym,
Nieatrakcyjnie. Mhm.
Co było w
jaką,
I to o tym nie
rzeczywistości?
jaka była w
mówiłeś.